Oliver. Zdrowia, zdrowia, szczęścia.
I? A jakich prezentów życzysz?
Chciałem, by tir z przyczepą i na tej przyczepie ma dźwig i takie ubikacje.
Powiedz mi, jak ty masz na imię?
Marta.
Martusiu, ile ty masz lat?
Siedem.
Czego ty życzysz sobie i swojej rodzinie na święta?
Rodzinie życzę, że, że mama miała wspaniałych prezentów, tatowi tak samo, a ja chcę mieć najbardziej zabawkę Furby.
Furby. To jest twoje świąteczne marzenie, tak? A czego życzysz swojej siostrze?
Życzę, że miała dobrych przyjacielów, życzę, że miała dobrych zabawek.
Weronika.
Weronika, ile masz lat? Gdzie chodzisz do szkoły? Gdzie mieszkasz?
Do S M S-u mam trzynaście lat, mieszkam na Kozielskiej w Raciborzu.
Weronika, ja wiem, że ty przygotowałaś na dzisiejszy dzień coś super specjalnego.
No, wierszyk.
No to proszę bardzo, oddaję ci głos.
Gdy pierwsza gwiazdka błyśnie na niebie, święty Mikołaj przyjdzie do ciebie. Razem wspomnicie dawne czasy, pop-, poprzypominacie świąteczne frykasy. Ym, ale odleci i skryje go mrok, lecz ty się nie martw, wróci za rok. Ym, moje świąteczne życzenie to, żeby dostać nowy telefon, bo zgubiłam teraz.
Mhm.
No i chcę pozdrowić rodzinę i kolegów z klasy i ze szkoły.
Kamila.
Wiem, że przygotowałaś na dzisiaj specjalne życzenia z okazji tego szczególnego dnia i z okazji szczególnych świąt, które nadchodzą. Proszę bardzo, możesz teraz powiedzieć.
Gdy Mikołaj cię ominie, zrób na wieczór smutną minę, bo to obowiązek święty, by przynosić nam prezenty.
A czego życzysz swoim najbliższym, swoim przyjaciołom, koleżankom, kolegom, rodzinie?
Zdrowia, szczęścia.
Ania.
Ja Ala.
Aneczko, lubisz święta?
No?
A co byś chciała dostać pod choinkę?
Ehm, aniołka pieczącego.
A czego ty życzysz swoim rodzicom, swoim dziadkom, siostrzyczce i swoim koleżankom i kolegom? Masz dla nich jakieś życzenia świąteczne?
Nie wiem jeszcze.
Jeszcze nie wiesz, a czy to by było na przykład życzenie szczęścia?
Tak.
A zdrówka?
Może.
A czy to by było życzenie dużo śniegu na święta i w zimie, żeby można było jeździć?
Tak.
A na czym się jeździ zimą?
Na sankach.
A na łyżwach też?
Nie, jak jest lód.
Jak jest lód. Dobra, dziękuję ci bardzo. A teraz pogadamy z twoją siostrą. Jakie ty masz życzenia dla swojej rodziny, przyjaciół?
Zdrowia, szczęścia, pomyślności i dużo śniegu.
Masz wymarzony prezent?
Yy, nie, ale żeby było na zimę dużo śniegu.
Agatka.
Agatko, czego ty życzysz na święta swojej rodzinie, swoim rodzicom, mamie, siostrze?
Żeby były choinki zielone, śnieg.
A zdrowia, szczęścia?
Zdrowie, szczęścia, słodycze.
Ale wspaniale. A czego ty życzysz sobie, y, jakiego prezentu pod choinką?
Taka laleczka, która... Bo ja widziałam w reklamie w takiej telewizorze taką, taką laleczkę, która robi kubkę i trzeba jej wymienić pampers.
Taka laleczka jest? I ty byś taką chciała? No to ja myślę, że powiedziałaś swoje życzenie tak głośno, że święty Mikołaj usłyszał. Może coś się uda załatwić. Cieszyłabyś się bardzo z takiej lalki?
Tak. Oliwia.
Ile masz lat?
Sześć.
Oliwia, jakie masz życzenia dla swoich najbliższych na nadchodzące święta?
Żeby był biały śnieg i żeby była zielona choinka.
Mhm. A jeszcze jakieś inne, takie serca dla mamy, dla taty?
Mhm.
Co byś jeszcze życzyła im?
Szczęścia i zdrowia.
Wspaniale. A teraz powiedz mi o swoim ulubionym, wymarzonym prezencie choinkowym.
Wampir.
Jeszcze raz.
Wampir.
Wampira byś chciała?
Hmm? Taki monster.
Szymon Figiel.
Czego życzysz swoim najbliższym na święta?
Żeby mieli dużo prezentów.
Śniegu życzysz?
Tak.
Lubisz białe święta?
Lubię.
A słuchaj, twój wymarzony prezent.
Auto na sterowanie.
Takie byś chciał dostać?
Tak.
No to ja ci też życzę, żebyś je dostał.
Wiktoria.
Świetnie mówisz głośno, super. Wiktoria, co ty przygotowałaś? Bo wiem, że masz coś specjalnego na te, na te uroczystości świąteczne, przedświąteczne dla nas przygotowane.
Wierszyk.
No to głośno powiedz nam teraz wierszyk.
Mikołaju, Mikołaju, co ty robisz w naszym kraju? Robię piłki i korale, a dla ciebie piękną lalę.
I ty byś chciała dostać taką piękną lalę na Mikołaja?
Tak.
Dobra, a czego życzysz swoim rodzicom, swojemu bratu z okazji świąt? Jakieś masz dla nich życzenia?
Tak.
Jakie to są życzenia, powiedz?
E, dla mojego brata, żeby miał, żeby miał e, samochód.
A tata i mama?
E, mama, żeby, żeby pracowała.
Dawid.
Dawid, ile ty masz lat?
Osiem.
Do której klasy chodzisz i do której szkoły?
Y, do drugiej i do trzynastki.
Słuchaj, czy ty lubisz święta?
Y, bardzo.
Z jakiego powodu? Co jest takiego super w świętach?
No, śnieg i można ulepić na przykład jakiegoś bałwana, dostaje się prezenty od Mikołaja.
Słuchaj, twój wymarzony prezent, o jakim marzysz, jaki chciałbyś dostać?
No, korki, strój piłkarski, jakąś fajną piłkę.
Ty jesteś fanem piłki nożnej.
Tak.
Twoja ulubiona drużyna?
No, Polska i F C Barcelona.
Super. Dobra, a powiedz mi teraz tak, czego życzysz swoim najbliższym, mamie, tacie, rodzeństwu na te święta?
Tego nie wiem trochę.
Czy to mogłyby być na przykład bogate prezenty?
No, też może być.
A dużo szczęścia i miłości?
No, też może być.
Dobra. A jakieś jedno życzenie takie od siebie?
Od siebie? To żeby też dostali coś pod choinkę i żeby byli szczęśliwi w te święta.
Dawid.
Dawidku, ile ty masz lat?
Siedem.
A czy ty lubisz Boże Narodzenie i święta?
Lubię.
Słuchaj, czego ty życzysz swojej rodzinie, rodzicom, dziadkom, bratu z okazji świąt?
Że, żeby się wszyscy cieszyli i żeby dużo śniegu padało.
A czy ty lubisz prezenty?
Lubię.
Masz jakiś pomysł taki, coś bardzo chciałbyś dostać?
Zestaw Ninjago. Kacper i Monsterlatka.
Kacperku, czekasz na święta Bożego Narodzenia i choinkę już?
Tak.
Lubisz ubierać choinkę, jeść wigilijne potrawy?
Tak.
A czego ty życzysz sobie na święta i swoim rodzicom, bratu? Czy to jest na przykład dużo śniegu?
Tak.
A dużo prezentów pod choinką?
Też.
A dużo śmiechu i zabawy?
Też.
A dla swojej mamusi masz jakieś specjalne życzenie?
Tak.
Jakie?
Mm. Mm.
Żeby była zdrowa i wesoła?
Tak.
To powiedz to.
Chcę, żeby była zdrowa i wesoła. Nazywam się Jakub.
Kubusiu, ile ty masz lat?
Pięć.
Chodzisz do przedszkola?
Tak.
A wiem, że ty przygotowałeś coś specjalnego na dzisiaj. Co to jest?
Wierszyk.
No to proszę bardzo, mów.
Z blaskiem pierwszej gwiazdki składamy życzenia. Niech się wszystkim spełnią wyśnione marzenia.
To są twoje życzenia. A jakie ty masz marzenia do spełnienia?
Prezenty.
A jaki masz swój wymarzony prezent? Masz taki, o którym myślisz?
Angry Birds.
Nazywam się Karolina Klasen i chodzę do klasy pierwszej gimnazjum.
Święta Bożego Narodzenia się zbliżają. Cieszysz się?
No, bardzo.
Co najbardziej lubisz w świętach?
Um, najbardziej lubię wigilijną kolację i dzielenie się opłatkiem.
A czego życzysz swoim bliskim, przyjaciołom z okazji świąt, które wkrótce będą?
Szczęścia, radości i czego sobie życzą.
Mhm. Masz y, wymarzony prezent świąteczny w głowie?
No, chciałabym bardzo dostać sztalugę.
Maja.
Majeczko, ile masz latek?
Cztery.
A czy ty lubisz święta Bożego Narodzenia?
Lubię.
Co jest takiego bardzo fajnego w tych świętach?
Prezenty.
Prezenty? I kto przynosi te prezenty?
Mikołaj.
Mikołaj. A jaki ty masz wymarzony prezent, który byś chciała dostać?
<laughs> Pieska zabawkowego.
Zabawkowego. I co byś z nim robiła?
Chodziła.
Mhm. No wiadomo, nie? Chodziła. Słuchaj, a czego, bo w święta się składa życzenia, tak? Wszystkim się życzy. I powiedz mi, czego ty życzysz swojemu tacie, swojej siostrzyczce Emilce?
Mm, prezentów.
Prezentów. A lubisz śnieg?
Lubię.
Chciałabyś, żeby był w święta?
Chciałabym.
Słuchaj, a co się jeszcze robi takiego w święta? Wszyscy co robią?
Bałwanki lepią.
Nataniel Filtawski.
Ile masz lat? Gdzie chodzisz do szkoły?
Ma dwanaście i chodzę do S M S-u, do ósemki.
Czekasz na święta Bożego Narodzenia?
Tak.
Dlaczego? Z jakiego powodu?
No bo jestem z całą rodziną i d-, d-, lubię dostawać prezenty.
Lubisz składać też ży- życzenia, przypuszczam.
Tak.
A czego życzysz swojej rodzinie, bliskim przyjaciołom?
Żeby byli cały czas szczęśliwi. No to wszystko.
Masz jakiś wymarzony prezent, który chciałbyś dostać?
No, chciałbym dostać piłkę.